Kolejne grupy uchodźców napływają do naszego kraju, a to dopiero początek. Ekspres Republiki Plus. Sylwia Krasnodębska, zaczynamy.
Polacy nie mają wątpliwości, że polsko-niemiecka granica jest dziurawa jak sito. Twarzami tej ponurej sytuacji coraz bardziej osłabiającej nasze bezpieczeństwo są Donald Tusk i Tomasz Siemoniak. Jest akt oskarżenia wobec Marcina K., członka międzynarodowej grupy przestępczej zajmującej się przemytem narkotyków. Przez niego trafiło do Polski wiele kilogramów twardych narkotyków. W Ekspresie Plus usiądziemy także za kierownicą policyjnego samochodu. Funkcjonariusze ścigali przez mazowieckie powiaty kierowcę, który nie zatrzymał się do kontroli. Co z tego wyszło? Na ochłodę zaprosimy Państwa do Włoch. Najodważniejsi zawodnicy skakali do wody z wysokości ponad 20 metrów. Choć takie widoki mogą jeszcze bardziej Państwa rozgrzać, a tętno przekroczy 200 uderzeń na minutę.
Polityka migracyjna koalicji 13 grudnia daje o sobie znać. Każdego dnia do Polski przybywa kolejna fala ludzi, mówiąc najdelikatniej, obcych nam kulturowo. Opozycja nie ma wątpliwości, granica jest dziurawa jak sito i wkrótce nasza ojczyzna może podzielić los krajów Europy Zachodniej. To mogą być ostatnie spokojne wakacje w Polsce.
Donald Tusk nigdy nie krył się z zamiarami. Swój plan na Polskę multikulti zdradził już w 2017 roku.
Jeśli rząd polski będzie właściwie jako jeden z dwóch, trzech w Europie zdecydowany, aby nie uczestniczyć w tym solidarnym podziale obowiązków w sprawie uchodźców, ale to będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami.
Premier z czasem zaczął stwarzać pozory obrońcy granic.
Powiedziałem Niemcom, że nie ma mowy, aby wysyłali do Polski migrantów, którzy przekroczyli nielegalnie różne granice.
Oto efekt jego rozmów. Trwa napływ migrantów z Niemiec do Polski.
Podrzucają inżynierów.
Opozycja ostrzega, to dopiero początek. Już w przyszłym roku wchodzi pakt migracyjny.
Od przyszłego roku do Polski będzie trafiało dziesiątki tysięcy nielegalnych imigrantów, którzy będą kierowani z Europy Zachodniej, za których będziemy musieli płacić, za których utrzymanie będą płacili wszyscy polscy obywatele.
Polacy uważają, że obrona polskich granic nigdy nie była mocną stroną Donalda Tuska i spółki. Jeszcze niedawno wyśmiewali sytuację na granicy polsko-białoruskiej.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Nie możemy sobie pozwolić na to, aby prawo było łamane, aby brutalnie spychano migrantów na nasze ziemię.
Na razie nic nie wskazuje, że polityka wysyłania nielegalnych imigrantów z Niemiec do Polski miałaby zostać przerwana.
Prokuratura Okręgowa w Nowym Sączu wydała list gończy za 57-letnim Tadeuszem Dudą. Mężczyzna podejrzany jest o zbrodnię w Starej Wsi w Limanowej, gdzie miał postrzelić śmiertelnie córkę i zięcia. Strzały oddał także w stronę teściowej, która nadal przebywa w szpitalu. Sąd wydał zgodę na 14-dniowy areszt dla poszukiwanego.
Mija czwarta doba poszukiwań Tadeusza Dudy. W akcję zaangażowanych jest już ponad pół tysiąca osób. Policję wsparło wojsko. Mundurowi z długą bronią i w kamizelkach kuloodpornych przeczesują tereny leśne na ponad 200 hektarach. W powietrzu działa nowoczesny dron Bayraktar i śmigłowiec Black Hawk. Małopolska policja uruchomiła specjalną całodobową infolinię przeznaczoną tylko pod tę akcję poszukiwawczą. Prosi jednocześnie, by w razie kontaktu z Tadeuszem Dudą nie interweniować na własną rękę, a powiadomić odpowiednie służby. Akt oskarżenia dla Marcina K., członka międzynarodowej grupy przestępczej zajmującej się przemytem narkotyków. Mężczyzna organizował transport heroiny i kokainy do Europy, używając do tego jako przykrywki firmy z Gdańska. To 300 kg heroiny z Iranu, 275 kg heroiny z Pakistanu i 126 kg kokainy z Dominikany. Marcin K. odbierał kontenery i organizował ich dalszy transport. Wartość czarnorynkowa narkotyków to blisko 100 milionów złotych. Przez firmę Marcina K. przepłynęło także ponad 300 tysięcy złotych z innych przestępstw. Śledztwo prowadzi CBŚP pod nadzorem Prokuratury Regionalnej w Gdańsku. Mężczyźnie grozi łącznie do 20 lat więzienia, wysoka grzywna i utrata majątku. Brawurowa akcja mazowieckich funkcjonariuszy. Policjanci z Tomczyc w powiecie grójeckim zauważyli pojazd, którego kierujący nie korzystał z pasów bezpieczeństwa. Mundurowi podjęli próbę zatrzymania. Kierujący rozpoczął jednak ucieczkę. Zajeżdżał drogę innym pojazdom, wyprzedzał na podwójnej ciągłej i wyrzucał przez okno puszki i butelki. W pościg włączyli się funkcjonariusze z Grójca i Radomia. Kierowca został zatrzymany dopiero dwa powiaty dalej w miejscowości Prace Duże, niedaleko Piaseczna. Badania wykazały, że miał ponad 2,5 promila alkoholu w organizmie. Grozi mu do 5 lat więzienia.
Już za chwilę nasz luksusowy pociąg do informacji zamienimy na małolitrażową syrenkę. Marzenie kierowców sprzed kilku dekad. Damy się też oczarować urzekającym śpiewem. Czy syrenim ocenią Państwo sami? Jedziemy dalej.
Uf, jak gorąco. Mieszkańcy krajów południa i zachodu Europy szukają schronienia przed upałami. Temperatura jakby podkręcona, a w Ekspresie Plus sprawdzimy różne sposoby na ochłodę. Cóż to były za emocje? W Brazylii odbyły się zawody Światowej Ligi Surfingu. Zawodnikom i zawodniczkom niestraszne były fale, a kibice trzymali mocno kciuki. 42 lata temu zakończono produkcję Syreny 105 w fabryce samochodów małolitrażowych w Bielsku Białej. Łezka się w oku kręci, dlatego nasz reporter zapytał Polaków o wspomnienia związane z tym legendarnym pojazdem.
Południowo-zachodnią Europę zawładnęły upały. Mieszkańcy i turyści z najgorętszych miast za wszelką cenę starają się schłodzić. Ale jak to zrobić, skoro w Portugalii i we Włoszech temperatury znacząco przekraczają średnią sezonową, a w Hiszpanii padł nawet nowy rekord ciepła.
Zachodnia część Morza Śródziemnego. W ostatnich dniach panują tam upały, które mogą jeszcze nasilać się w najbliższych dniach. We Włoszech temperatury mogą przekroczyć 40 stopni Celsjusza. Wydano czerwone alerty dla 21 miast, w tym Rzymu i Mediolanu. Mieszkańcy i turyści szukają ochłody i orzeźwienia w rzymskich fontannach.
W Hiszpanii tegoroczny czerwiec jest rekordowo gorący. W gminie El Granado w Andaluzji odnotowano 46 stopni Celsjusza. Do tej pory za najwyższą temperaturę w historii zmierzoną w czerwcu w tym kraju uznawano 45,2 stopnia Celsjusza sprzed 60 lat.
Yo me libro de dar consejos a nadie, pero viendo lo visto que vamos a llegar a 43 grados, a las horas de más calor que se quiten de en medio, por muy bonita que sea Sevilla y haya que verla, pero que esperen a <laughs> levantarse prontito y a las tantas de la noche, porque otras horas no hay.
Zwykle nie udzielam nikomu rad, ale widząc doniesienia o upałach, muszę powiedzieć, że chociaż Sewilla jest piękna, w czasie, gdy jest najgoręcej, turyści powinni zostać w domach i później wybrać się na zwiedzanie. Albo wstać wcześnie rano, albo w nocy, ponieważ przez resztę dnia jest zdecydowanie za gorąco.
Żar leje się z nieba także w Portugalii. Wysokie temperatury utrudniają walkę z pożarami trawiącymi lasy i pola uprawne. Intensywne upały mogą utrudniać codzienne życie, zwłaszcza starszym i dzieciom. Władze najgorętszych miast na mapie Europy zalecają powstrzymanie się od aktywności fizycznej w godzinach, w których panują największe upały oraz picie dużej ilości płynów. To był burzowy weekend dla północnej części Stanów Zjednoczonych. Potężne tornada przeszły w pobliżu granicy Minnesoty i Dakoty Południowej. Wiatr wyrywał drzewa z korzeniami, niszczył budynki i samochody. W niektórych miejscach doszło do powodzi. Potężny żywioł pozbawił prądu około 50 tysięcy mieszkańców, głównie z obszaru metropolitalnego Twin Cities, czyli Minneapolis-St. Paul.
Jeżeli ktoś lubi błoto, to mógł już po raz kolejny wybrać się na Podlasie. Tam można było obrzucać się nim do woli. Błotna Liga Mistrzów w Korycinie, organizowana pod patronatem PZPN, to wydarzenie, gdzie błoto pryska w każdym kierunku.
Każdy ma jakiegoś bzika, każdy jakieś hobby ma, a zasady gry w Błotnej Lidze Mistrzów są proste. Kto straci but i nie ma poczucia humoru, wypada z boiska. Poza tym każda drużyna powinna składać się z minimum 8, maksimum 12 zawodników. Jeden jest tylko minus. Może wystąpić problem z domyciem się przed snem, ale wiadomo, mydło lubi kąpiele, kiedy woda gorąca. A ile przy tym radości?
Z taśm produkcyjnych zjechało ponad 500 000 egzemplarzy, a każdy z nich był wyjątkowy, wymuskany. O jakie auto chodzi? O słynną Syrenkę, której produkcja zakończyła się dokładnie 42 lata temu. Syrence bliżej przyjrzał się Mateusz Nowak. Tylko czy nie pomylił syrenek?
Jest legendą, symbolem. Wielu Polaków jest w niej zakochanych. Dokładnie 42 lata temu z taśm produkcyjnych zjechała ostatnia syrenka. Ale jak to zaraz... A, przepraszam, to nie o tę syrenkę, tylko o FSO, a później FSM Syrenę chodzi. Królową polskich szos, marzenie kierowców, do właścicieli której wzdychały polskie syreny. Kobiety.
Pierwsza wyjechała na polskie drogi w roku 1957 i tak zaczęła się piękna baśń pisana przez polskich inżynierów z syrenką w roli głównej.
Ona była przeznaczona do ludu pracującego. Miała być tania w sprzedaży i tania w utrzymaniu i też tak się stało, że te auta można było naprawić samemu.
Do 1972 roku produkowana w Warszawie, kolejne 11 lat w Bielsku Białej. Ten dźwięk przyciągał i hipnotyzował. Słyszałem, że się kobiety oglądały za posiadaczami syrenek, to prawda?
No na pewno. <laughs>
Takiego amanta to dobrze było mieć.
No można by było mieć, tylko człowiek się nie za mało ogląda za takim. <laughs>
Czyli pani posiadacza syrenki nie miała.
Nie.
To było takie no początkowe, nie? No same syrenki prawie były, nie? Bo ludzi tak nie było stać jak dzisiaj. Na takie fury.
A syrenka to fura jest nie byle jaka. To ikona kultury motoryzacyjnej, coś więcej niż samochód. To symbol, który Polacy uwielbiają i bardzo ciepło wspominają.
Ja z rodzicami jeździłem. Wtedy jeszcze byłem trochę za młody.
Jak wrażenia?
Bardzo dobre.
Jeździłem 102. To jeszcze cię na świecie nie było.
No nie było mi na świecie właśnie. Jak się jeździło?
Bardzo dobrze, a później chyba 105 na sam koniec. Tak. Nie, bardzo dobrze się jeździło. Jeszcze miały te drzwi tak śmiesznie otwierane tutaj w tą stronę, a nie w tą.
Ponoć nawet do 110 się rozpędza. Z górki czy na prostej trasie? Nie wiem. Modeli było kilka. Od setki do 105. Ale wszystkie na piątkę.
Fajnie się jeździło, bo brat jeździł tak.
I przewoził panią czasami?
A to nieraz. Przecież brat mieszkał w Warszawie, ja mieszkałam na wsi kiedyś.
I jako pasażer pani sobie chwali.
Chwalę. Nie powiem, że były źle.
Można się było rozpędzić jakoś bardzo, czy tak raczej nie?
Nie, nie bardzo.
Ale to nie o to chodziło, prawda?
Nie. To chodzi, aby jechać.
To się nazywa praktyczne podejście do samochodu. A że wspomagania i klimatyzacji nie ma?
To jest na pewno proste auto. Syrenki my kochamy za to, jakie one są, bo trzeba z nimi tak naprawdę rozmawiać.
A one nam odpowiedzą albo zamruczą.
Prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Taką postawą wykażą się bohaterowie animacji Królestwo Siedmiu Mórz. Wyruszą oni w daleką podróż, by ocalić przyjaciela i ojczyznę piratów.
To produkcja norweska, która powstała z myślą o najmłodszych widzach. Główni bohaterowie, przyjaciele Paluch i Raven, służą na statku pod dowództwem Króla Siedmiu Mórz. Ostatni rejs, który zapowiadał się zwyczajnie, zmienia się, kiedy zły hrabia Grell znienacka atakuje statek i porywa Palucha. Wszystko to jest częścią sprytnego planu pokonania kapitana i przejęcia władzy nad ojczyzną piratów. Ta pełna zwrotów akcji wyprawa udowadnia, jak bardzo liczy się odwaga i współpraca. Ile punktów w teście na przyjaźń zdobędą znajomi Palucha? Przekonamy się już 11 lipca, kiedy film będzie miał premierę w polskich kinach. W najbliższy weekend w Goniądzu na Podlasiu znowu będzie głośno, a to wszystko za sprawą zorganizowanego tam festiwalu Rock na Bagnie. Wydarzenie promuje wszystkie odmiany rocka, od spokojnych, nostalgicznych utworów po ciężkie, mocne brzmienia. Usłyszymy na przykład największe hity gotyckiego rocka i punk rocka. Zagrają m.in. Armia, Hamulec, Starcie i Komety. Festiwal odbędzie się w piątek i sobotę w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Lato w pełni, czekają nas gorące i słoneczne dni. W środę dominować będzie bezchmurne niebo i wysokie temperatury od 29 do 32 stopni przy ciśnieniu sięgającym 1020 hektopaskali. Czwartek zapowiada się upalnie, nawet do 35 stopni w centrum kraju, a przelotny deszcz możliwy będzie na Pomorzu, gdzie będzie też najchłodniej. Ale cóż to za chłód, proszę przyznać, 26 stopni. W piątek temperatura nieco spadnie, zanotujemy od 22 stopni na północnym zachodzie do 29 na Podkarpaciu. Może popadać na południu kraju. Nadal jednak będzie ciepło, a letnia aura nie opuści nas zbyt szybko. Niespodzianki nie było. Cezary Kulesza został wybrany na drugą kadencję prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. Szefa federacji wybierało 116 delegatów, a wśród nich przedstawiciele futbolu zawodowego i klubów ekstraklasy. W tajnym głosowaniu Cezary Kulesza uzyskał blisko 100 głosów.
Delegaci mieli bardzo uproszczone zadanie. Powód: Cezary Kulesza był jedynym kandydatem na stanowisko prezesa PZPN-u. 63-latek uzyskał 98 głosów na tak, 7 osób było przeciw, a 11 wstrzymało się od głosu. Tym samym Cezary Kulesza pozostanie na czele federacji do 2029 roku. Czy jego druga kadencja przyniesie zmiany? Jedną na pewno. Wszyscy kibice w kraju czekają na nowego szkoleniowca reprezentacji Polski, który zastąpi w tej roli Michała Probierza. Dotychczas Kulesza ogłaszał trzech trenerów kadry. Cóż, do 4 razy sztuka, panie prezesie. Legendarny zawodnik NBA LeBron James zdecydował w sprawie swojej przyszłości. Fani Los Angeles Lakers mogą odetchnąć z ulgą. Gwiazdor pozostaje w drużynie Jeziorowców na kolejny sezon. Na mocy kontraktu zarobi niebagatelną kwotę ponad 52,5 miliona dolarów. Dla 40-latka będzie to już 23 w karierze sezon w najlepszej koszykarskiej lidze świata. Gość nie do zdarcia.
A teraz zaglądamy do skąpanego w słońcu Rio de Janeiro. Tam dziewiąta runda sezonu Pucharu Świata w surfingu. Zawody stały na wysokim poziomie. To się nazywa prucie po morskich falach. Wśród panów bezkonkurencyjny okazał się Cole Houshmand. Wśród pań natomiast wygrała Molly Picklum. Lato, wakacje, pozostajemy więc przy wodnym szaleństwie. Takich skoków jednak prosimy nie powtarzać na własną rękę. We Włoszech odbyły się zapierające dech w piersi zawody Red Bull Cliff Diving. Rozgrzani od emocji śmiałkowie skakali z wysokości, uwaga, ponad 20 metrów. To dopiero skok do wody dla ochłody, rzecz jasna.
A teraz artystyczne wodne szaleństwo. Niech uniosą nas fale i Aleksandra Gołda, reporterka Republiki i wokalistka, na środę na swoim kanale zaplanowała premierę nowego klipu. Ale my po znajomości już teraz mamy próbkę tego letniego utworu.
Powietrze pachnie jak Dior, panie Fahrenheit. Mamy dobry vibe, łapiesz na mnie hype. Chodźmy nad Wisłę, oczka masz bystre. Jestem wycofana, będę żałowała z rana. Bo ty pachniesz jak ten Dior, panie Fahrenheit. Mamy dobry vibe, łapiesz na mnie hype. I choć dni są tak krótkie, to zabierz mnie na łódkę. Na wielkim oceanie uniosą nas fale. Chodź do mnie, chodź do mnie, bardzo tego chcę. Zostańmy legendą jak Coco Chanel. Bawmy się na plaży, pijmy wino pod mostem. Wiele mi się marzy, choć uważam na twój podstęp.
Zrobiło się wakacyjnie, ale od dostarczania informacji urlopów nie bierzemy. Zobaczmy, co przygotował dla Państwa zespół programu dzisiaj.
Walka o wybory. Prokuratorzy Bodnara weszli do Sądu Najwyższego. Donald Tusk wziął na celownik ruch obrony granic. Toruń, nie żyje kobieta zaatakowana nożem przez migranta z Wenezueli.
W programie Danuty Holeckiej również o karze więzienia, która grozi politykowi Platformy Obywatelskiej Stanisławowi Gawłowskiemu, oskarżonemu w aferze melioracyjnej. A już za chwilę na naszej antenie program Ewy Bugały. Ewa jest już w pełnej gotowości, a tematy wagi najwyższej, bo dotyczące m.in. Sądu Najwyższego. Jak tam, Ewo, czy wszystko już jasne?
Cześć Sylwia, wszystko się zgadza i mam nadzieję, że za chwilę wszystko stanie się jasne. Już za chwilę moim gościem będzie były wicepremier Mariusz Błaszczak. Porozmawiamy, tak jak powiedziałaś, o tym, co przed nami, czyli jutro Sąd Najwyższy orzeknie w sprawie ważności wyborów. Będzie też o sobotnim Kongresie Prawa i Sprawiedliwości. Porozmawiamy o tym, co się wydarzyło w sobotę. Także gorące tematy, warto zostać z nami tuż po ekspresie, bez reklam. Czekamy.
Będziemy oglądać i Ewę Bugałę za chwilę i Natalię Rzeźniczak jutro w Ekspresie Republiki. Do zobaczenia.